Witam Państwa serdecznie oficjalnie na drugim dniu Sopockiego Panelu Obywatelskiego. Jest to pierwszy panel obywatelski w Sopocie. Wczoraj mieliśmy okazję się poznać. Dzisiejszy dzień będzie odrobinkę różnił się od wczorajszego. Wczorajszy dzień był luźny. Mieliśmy okazję dużo czasu rozmawiać ze sobą. Dzisiaj towarzyszy nam pewna też zewnętrzna presja, bo oglądają nas na transmisji, ale nie Państwa, bo dzisiejszy dzień edukacyjny, który jest takim momentem napełniania się wiedzą, inspiracją, szukanie tego tła do wypracowywania przez Państwa rekomendacji dla polityki parkingowej w mieście. Przez to, że spotkamy się z osobami eksperckimi, założenie panelu jest takie, że inni, którzy nie zostali wylosowani, nie są takimi szczęściarzami, szczęściarzami jak wy, będą mogli też oglądać prezentacje eksperckie, też zasilić się wiedzą, żeby może Państwu podpowiedzieć. Może mieszkańcy, mieszkanki Sopotu, którzy oglądają naszą dzisiejszą transmisję, będą chcieli tuż po dzisiejszym dniu em, przedstawić swoje propozycje rekomendacji. Państwo je piątego lipca też usłyszą, będą mogli Państwo, nie może niektóre z nich wybrać, zmodyfikować. E, To po, po to robimy tę transmisję, żeby właśnie upublicznić ważny kawałek tego procesu, jakim jest panel obywatelski. Ale przede wszystkim to Państwo paneliści są tutaj najważniejsi. Transmitowane są wyłącznie części edukacyjne, czyli prezentacje eksperckie oraz prezentacje stron. Państwa dyskusje, Państwa wizerunek nie będzie upubliczniany. W momentach, kiedy będziemy ze sobą rozmawiać razem z moderatorami czy razem z ekspertami, to kamery będą wyłączone, więc proszę się tym absolutnie nie stresować. I już też zapowiadając, dzisiaj mamy takie dwa najważniejsze bloki. Dzisiaj poznajemy czwórkę osób eksperckich, usłyszymy ich prezentację, ale też będzie okazja dwóch tur rozmów w stolikach z osobami eksperckimi. A później spotkamy się również z czterema lokalnymi organizacjami pozarządowymi, grupami nieformalnymi, ruchami miejskimi, które zgłosiły się w otwartym naborze ogłaszanym publicznie na oficjalnej stronie miasta. I te organizacje też będą chciały przedstawić swój punkt widzenia. Często reprezentują oni jakąś konkretną grupę mieszkańców Sopotu, więc też chcą się podzielić swoimi refleksjami i również w troszkę krótszym formacie będą Państwo mieli okazję z nimi i usłyszeć prezentację, a później z nimi porozmawiać w mniejszych grupach. I to jest plan na dzisiaj. Dzisiaj godzinę później zaczęliśmy, szanując niedzielę, ale godzinę później też skończymy. Liczba godzin całego spotkania będzie taka sama. Harmonogramy naszego dzisiejszego spotkania można zobaczyć rozwieszone choćby przy wejściu do naszej sali.
Zanim zaproszę bardzo ważnego, bardzo ważną gościnię, to jeszcze chcę powiedzieć o tym magicznym flipcharcie, o tej magicznej kartce, czyli o parkingu. To nie jest tam, to, to nie jest nasz parking, gdzie można swój samochód postawić, ale można zaparkować pytania. To znaczy w trakcie prezentacji eksperckich, w trakcie prezentacji stron mogą się pojawić Państwo jakieś pytania, czasem zgłaszają je Państwo do moderatorek, facylitatorek. I tutaj w trakcie spotkania w każdej chwili można wstać, zostawić jakieś pytanie. Może to być też pytanie trochę spoza tematu, o którym będziemy rozmawiać, ale to jest taka przestrzeń, że jeśli znajdą się pytania na tej kartce, to spróbujemy na nie odpowiedzieć dzisiaj, albo dostarczymy Państwu odpowiedź do piątego, albo internetowo. Więc zachęcam do tego, aby skorzystać. Ale tak jak Państwu wczoraj mówiliśmy, całe to wydarzenie, cały panel obywatelski został zorganizowany na potrzeby Urzędu Miasta Sopotu. To Urząd Miasta Sopotu zadał Państwu pytanie w tym zaproszeniu, które trafiło do Państwa jako do losowych mieszkańców. I chciałbym dzisiaj zaprosić, teraz zaprosić panią Magdalenę Czyżyńską-Jachim, prezydentkę Sopotu, która dzisiaj zaczynamy oficjalne części edukacyjne, za tydzień, dwa tygodnie części deliberacyjne. Pani prezydent, bardzo zapraszam do tego, żeby przywitać się z panelistami i też powiedzieć od siebie. Dziękuję.
Przewodniczącą Rady Miasta Aleksandrę Gosk ze mną, dobrze? Szanowni Państwo, ja przede wszystkim chciałam Państwu podziękować za to, że odpowiedzieli Państwo na naszą prośbę i zgłosili chęć rozmowy o naszym mieście. Zdajemy sobie sprawę, że system parkingowy, jak wiele różnych kwestii w mieście, ma wielu interesariuszy i każda grupa może mieć zupełnie inny, czasami sprzeczny ze sobą interes. I naszą mądrością jako wspólnoty jest wypracowanie takiego systemu, który po pierwsze będzie widział potrzeby wszystkich grup. Ja nie mówię, że on zawsze będzie w stanie każdą potrzebę uwzględnić, ale sama wiedza o tym, jakie potrzeby poszczególne grupy mieszkańców czy przedsiębiorców, także naszych gości, bo jesteśmy miastem, miastem turystycznym, mają, jest bardzo istotne. Dlatego cieszę się, że Państwo odpowiedzieli, bo dzięki temu ta grupa, jak patrzę, jak rozmawiałam tutaj z organizatorami, jest bardzo reprezentatywna, czyli mamy przedstawicieli bardzo różnych grup mieszkańców. Ja życzę dobrej pracy, życzę tego, żeby każdy z Państwa miał poczucie, że może powiedzieć o tych swoich oczekiwaniach, ale też mam taką prośbę, żeby patrzeć szeroko i może czasami, co często nam się zdarza w pracy dla miasta, też zmieniamy zdanie, widząc właśnie czyjąś inną perspektywę, bo czasami sobie z niej w ogóle sprawy wcześniej nie zdajemy. I to o tym jest ten panel, żebyśmy poznali oczekiwania, poznali potrzeby i spróbowali wypracować system, który będzie jak najbardziej przyjazny dla każdej z grup, a przede wszystkim dla naszego miasta. Także bardzo Państwu dziękuję, że Chcą Państwo poświęcać swój czas na tą pracę. Ja mogę ze swojej strony oczywiście powiedzieć, że te rekomendacje będą dla nas podstawą do tworzenia systemu parkingowego i pozwólcie, że chciałam tutaj dwóm osobom z Urzędu Miasta podziękować. Jest Krzysztof Jałoszyński z Wydziału Inżynierii i Ochrony Środowiska i jest Beata Nawrocka, moja pełnomocniczka do spraw kontaktów z rządem i samorządem. Osoby, które Krzysztof bardziej od strony takiej merytorycznej, Beata bardziej od strony organizacyjnej. Także ten panel przygotowują i w nim uczestniczą. Także ja bardzo dziękuję i przekazuję głos jeszcze pani przewodniczącej.
Dzień dobry, szanowni państwo, bardzo miło.
A jeszcze tylko powiem, że obie przyjechałyśmy rowerami tutaj. <laughs>
Tak, ja jeszcze z jogi na trawie. Szanowni państwo,
Ja z festynu na Ogniwie.
bardzo miło mi państwa poznać, przywitać i wyrazić olbrzymią wdzięczność za to, że zdecydowali się państwo odpowiedzieć na nasze zaproszenie. To jest pierwszy raz, kiedy taką formułę partycypacyjną prowadzimy w Sopocie i jest to naprawdę dla mnie osobiście olbrzymi powód do dumy, więc bardzo państwu dziękuję, że się państwo zaangażowali, bo nie wiedzieliśmy, jaka będzie odpowiedź Sopocian na tego rodzaju produkt, jaki zdecydowaliśmy się wprowadzić, aby odpowiedzieć sobie na to, jakie są potrzeby Sopocian, jeżeli chodzi o politykę parkingową. Na pewnym etapie budowania polityk miejskich zdałyśmy sobie sprawę, że nie jesteśmy w stanie wszystkiego zaprogramować, dlatego że każdy obszar, każda dzielnica, każde potrzeby są na tyle wyjątkowe, że chcielibyśmy Państwu oddać głos i niejako na Państwa też przekierować trud rozwiązań, które będą działały nie tylko dla małych obszarów, ale dla całego miasta i dla całego Sopotu. Także z mojej strony jeszcze raz bardzo duże podziękowania, że się Państwo zaangażowali, a z nas z Sopotu i Pani Prezydent, Pani też bardzo dziękuję za to, że tą formę partycypacji niełatwą, kosztowną i wprowadziliśmy w Sopocie i po raz pierwszy i mam nadzieję nie ostatni. Dziękuję bardzo.
To decyzja także radnych Sopotu, także razem wszyscy, słuchajcie, pracujemy i tworzymy to miasto. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz i dziękuję organizatorom.
Dziękuję. Bardzo dziękuję. To taki bardzo ważny element też pokazujący, widzieli Państwo to w zaproszeniu, tak? Ale to nie jest tak, że my jako jakaś organizacja pozarządowa wymyśliliśmy sobie ten panel. Chcę Państwu też pokazać jeden taki ważny slajd, który, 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 na którym nie skupialiśmy się w poprzednim dniu, ale który trochę pokazuje te różne role, które są w panelu. Nie chcę o tym bardzo długo rozmawiać, ale chciałbym podkreślić kilka takich ważnych aspektów, no, które pokazują, w duchu wczorajszym, wczorajszego dnia, dlaczego to jest wyjątkowe narzędzie, ale też pokazujące um, pewne niezależne decyzje, które zostały tu podjęte. Um, bo pani prezydent um, wysłała zaproszenie do państwa, otworzyła ten nasze spotkanie, ale, ale właśnie, pani prezydent teraz wychodzi, wychodzi z tego, z tego spotkania. To, co jest ważne, urząd w, tej, w tym całym układzie jest tym zamawiającym. On ma ten problem. On ma ten... Słucham? Dobrej niedzieli. On, on ma to konkretne pytanie, które chciałby państwu zadać i trochę poszukać rozwiązań. My jako Fundacja Pole Dialogu, ja i Ewa i inne osoby, które na zapleczu pracują przy tym procesie, procesie Joanna, która nie na zapleczu, ale tutaj facylituje jeden ze, ze stolików, jesteśmy takim zespołem koordynującym. No i powiem państwu szczerze, to co jest um, najważniejszym sprawdzianem tego, dlaczego jesteśmy niezależni jako podmiot, to to, że robiliśmy już ileś takich paneli dla innych miast, to jest jakiś jeden aspekt, ale drugi, nie jesteśmy z Sopotu. I powiem coś bardzo bolesnego. Są państwo przygotowani? Nam, jako tym, którzy facylitują, są tutaj. Będzie to bardzo mocne, co powiem. Są państwo gotowi? Nie zależy nam na Sopocie. To znaczy, to wierzymy, że to wam ma zależeć na tym Sopocie. My nie jesteśmy z Sopotu. Powiem też coś bolesnego. Jesteśmy z Warszawy. E, o Jezu, <laughs> już szczerze. E, powiem jeszcze coś bardzo kontrowersyjnego. Zupełnie nie interesuje nas temat parkowania w mieście. Nie znamy się na tym. My jako Ewa, jako Mateusz robiliśmy te panele o temacie pieców węglowych w innych miastach, o temacie komunikacji publicznej, o, o temacie strategii miasta, o różnych tematach. Chodzi o to, że nas to wszystko nie, obcho- nie obchodzi. Państwo nas obchodzą i chcemy zapewnić, żeby ten proces był miejscem, gdzie państwo wymyślą rozwiązania dla waszego Sopotu, na którym wam zależy, i dla tematu pa- polityki parkingowej, która was, rozumiem, boli, jak jakiś kamyk w bucie. I y, my do tej potrzeby też za, zatrudniliśmy y, facylitatorów, y, facylitatorki, moderatorki, które są z wami. Y, one też nie są z Sopotu, też ich potencjalnie nie interesuje temat parkowania tutaj. A, przepraszam, Beata jest z Sopotu, przepraszam, Beata jest z Sopotu, ale Beata, rozumiem, że twoją głównym, y, główną pracą poza facylitacją jest co? Przestrzenią miejską. Dokładnie. Więc to jest, to jest ten wątek facylitatorów, ale jeszcze jakby tego, tego było mało w tym temacie niezależności, to mamy nad sobą i każdy element tego procesu oglądały dwa zespoły monitorujące powołaną przez panią prezydent, ale to nie oznacza, że to są koledzy i koleżanki pani prezydent. Mieliśmy jeden zespół monitorujący standardy panelu, to są trzy osoby niezwiązane z Sopotem, które zajmują się naukowo od lat takimi narzędziami jak to. Wczoraj mieliście okazję poznać Paulinę, która tutaj, która tutaj była.
I drugi zespół monitorujący, program panelu, który patrzył na to, jak podeszliśmy do tematu, jakie części eksperckie zaplanowaliśmy, jakich ekspertów zaprosiliśmy. I tam są osoby, które na przykład reprezentują wszystkie kluby radnych w Sopocie. Nie tylko kluby związane z panią prezydent, ale wszystkie kluby radnych. I są tam też organizacje pozarządowe, lokalne, które nie są związane z panią prezydent, które zgłosiły się w otwartym naborze. Więc to są dwa zespoły monitorujące, które um, też tę część edukacyjną dzisiejszą przeglądały, proponowały tematy, które powinny się, powinny się znaleźć. Ale to, co jakoś jest dla mnie ważne, to samo ten, ten apel. Powiem, rzucę biblijnym jakimś nawiązaniem. Mówi się, że no, albo się ma dar wiary, albo się nie ma <laughs> daru wiary. To jest ten biblijne nawiązanie, ale ja nie wierzę w takie założenie. No wierzę w to, że wierze, wierze można pomóc jakoś. I jeśli państwo w jakiś element tego procesu mają jakąś wątpliwość, to my jesteśmy z Ewą, żeby to wyjaśnić albo dostarczyć jakieś informacje. Bardzo zachęcam do tego, żeby łapać nas na, na korytarzach, na przerwę, na przerwie kawowej i pytać, jeśli coś jest niezrozumiałe w tym, w tym procesie. Um, I jeszcze w ramach um, przypomnienia, zanim, zanim oddamy się do prac grup stolikowych, żebyście chwilę porozmawiali też w swoich grupach familijnych, um, mamy konkretne pytanie, tak? E, które zostało, jakby to jest to, jakby to powiedzieć, zamówienie, które pani prezydent daje wam. To pytanie, przyjrzyjcie się mu. Ja podkreśliłem też niektóre rzeczy, które są w tym, w tym pytaniu, tak? Będziemy o nich w piątego jeszcze rozmawiać, zastanawiać się, proponować jakieś ćwiczenia, ćwiczenia do tego, żeby zobaczyć, co to oznacza. To dostępna, efektywna, przyjazna przestrzeni publicznej i środowisku, tak? Ale pamiętajcie z tyłu głowy, że jest konkretne zadanie przed wami, konkretne pytanie. No i to pytanie, jak zaprojektować tą strefę parkingową? Czy tylko dla mnie ona ma być dobra, czy dla wszystkich, tak? No, można by powiedzieć, no skoro będzie dla mnie dobra, to i będzie dla wszystkich, ale czy tak jest naprawdę? Ten slajd pokazuje też dla Państwa, żeby mm, pamiętali Państwo o tym, że reprezentujecie tutaj większą społeczność Sopotu. Um, I tragedia się stanie, powiem, kiedy się stanie tragedia tego panelu. Jak y, celem wszystkich was będzie tylko załatwienie swojego własnego interesu. To jest coś więcej. Trzeba znaleźć właśnie ten interes wspólny, który wy reprezentujecie doskonale. No i wszystko jest jak cebula. Nasz panel też i ten temat, no bo wydaje się, że pytanie jest konkretne, no ale zobaczcie, jak z cebulą. Trochę wam pokazuję też ten slajd, żeby powiedzieć, dlaczego zaczynamy od samego początku część edukacyjną. No bo mamy to, co nas interesuje najbardziej, płatne parkowanie, no ale jak z cebulą, to ma warstwy. Żeby trochę popracować nad tym tematem, to trzeba zobaczyć, co jest wyżej, trzeba zobaczyć, co jest wyżej, trzeba zobaczyć, co jest wyżej, tak? Bo inaczej, jeśli się skupimy tylko na tym, no to to jest trochę jak budowanie jakiegoś domu z prefabrykantów, tak?
My chcemy Państwu zaproponować tą część edukacyjną jako pewne tło do waszej decyzji, do waszych decyzji. To jest tło, z którego możecie skorzystać. Nie musicie, możecie skorzystać. I to jest trochę jakby pójść do jakiegoś marketu i są tam cegły, żeby zbudować willę Hestia, tak? To jest willa Hestia? Will, willę, willę, willę Hestię. Tak, żeby nie zanurkować od razu w gotowe właśnie prefabrykanty i wybudować taki, e, takiego poczwarka, tak? Więc to, tło, to część edukacyjną potraktujcie jako darmową kartę do, nie chcę powiedzieć nazwy sklepu budowlanego, do jakiegoś sklepu budowlanego, gdzie możecie wybrać młotek, cegłę i zbudować z tego swoje rekomendacje. Czasem w tych prezentacjach eksperckich będą takie gotowe prefabrykanty, które na przykład w innym mieście się sprawdziły, ale potraktujcie to, że to jest narzędzie do tego, żeby zbudować wasze rekomendacje i to wasza decyzja jest tu najważniejsza, wasz głos i to, jak wy sformułujecie rekomendacje i czy namówicie innych, inne osoby spośród siebie do zagłosowania. Bo to też jest to ryzyko, jak każdy będzie dbał o swój interes. Bo jak, yy, yy, przepraszam, że ciebie wybrałem, yy, Mika, ale to, to, to nie chodzi o ciebie, ale jeśli na przykład Mika wymyśli jakąś yy, rekomendację tylko dla siebie, to nikogo, siedemdziesiąt pięć procent nie namówi wszystkich osób yy, na to, żeby zagłosować na tę rekomendację. No i Mika wyjdzie z niczym, tak? <laughs> Ale chodzi o to, żeby znaleźć takie rekomendacje, które też spośród siebie znajdziecie poparcie siedemdziesiąt pięć procent osób. I takie poparcie nie jest aż tak trudno złapać, bo zobaczycie, że, że, że jakby zaczniecie ze sobą rozmawiać o rekomendacjach, to wypracujecie super rzeczy, z którymi wy się przede wszystkim zgadzacie, a nie urząd, nie eksperci, ekspertki, tylko wy się zgadzacie z tym. Ale to tyle, tego już nie będę pokazywał, albo nie, to to muszę jeszcze pokazać. Ehm, dlatego dzisiaj um, po przerwie i po pracy, po pracy grup familijnych zaprosimy was do takiego lejka edukacyjnego. Te części edukacyjne, jakby to założenie było konsultowane właśnie z tym niezależnym zespołem monitorującym program panelu i trochę jak z tą cebulą, że chcemy was zaprosić do kilku wcześniejszych warstw cebuli, żebyście mogli porozmawiać o rekomendacjach dla parkowania w Sopocie. Wczoraj usłyszeliśmy generalną prezentację o mobilności, o różnych trendach i wizjach przyszłości. Usłyszymy dzisiaj też taką generalną, wstępną prezentację o tym, jakie są w ogóle fakty o parkowaniu w mieście, fakty, mity o parkowaniu w mieście. Porozmawiamy o samych strefach płatnego parkowania w miastach. Potem zobaczymy prezentację też o tym, jak to wyzwanie wygląda w Sopocie i usłyszymy różne inspiracje i dobre praktyki z innych miast, także podobnych do Sopotu, z Polski i, za, i, i zagranicy. I takim sposobem liczymy, że że to zasili w was w tą energię, wiedzę i inspirację do tego, żeby piątego wypracować rekomendacje. Strasznie tu gorąco jest. Ale jeszcze ostatni, ostatni punkt, który też jest ważny dla was, bo później będę was zachęcał do tego, że jeśli czujecie, że kogoś trzeba jeszcze zaprosić do tego grona eksperckiego na piątego, to chcę wam powiedzieć, jak wybieraliśmy w ogóle osoby eksperckie. Wychodziliśmy od tego pytania zamówienia pani prezydent. To było pytanie, z którym my, jako organizatorzy, nie dyskutowaliśmy. Pani prezydent ustaliła, że jest takie pytanie i chciałaby usłyszeć odpowiedź na to pytanie od losowo wybranej grupy mieszkańców. My skorzystaliśmy z konsultacji eksperckich, żeby trochę zrozumieć ten temat, bo tak jak powiedziałem, nie znamy się ani na Sopocie, ani na parkowaniu. I pozwoliliśmy sobie um, zrobić takie paczki tematyczne, czyli trochę zrozumieć, co w tym temacie, co w tym pytaniu naprawdę jest. No tak jak uczymy się wszystkiego, to próbujemy sobie jakoś to rozbić na czynniki pierwsze. Stworzyliśmy wstępną listę dwudziestu trzech osób eksperckich. Mieliśmy jedno ważne też założenie, jedno niestety nie udało nam się go wprowadzić, że oprócz tego, że mamy listę różnych osób eksperckich, to chcemy, żeby w, na tej liście była równowaga płci i były osoby, które znają kontekst tego regionu Polski. Czyli nie, że spadochronujemy wszystkich ekspertów z Warszawy czy z Krakowa, tylko że chcemy mieć w tej piątce osoby, które rozumieją kontekst metropolii, Sopotu. No i chcielibyśmy mieć równowagę płci pomiędzy kobietami i mężczyznami. Niestety, bardzo przepraszam, to się nie udało. Mamy tylko jedną ekspertkę w naszym, w na, naszym gronie. To jest rzecz, nad którą na pewno będziemy, będziemy dalej pracować. I to, co jest ważne, ten konstrukt, który zaproponowaliśmy, został zaopiniowany pozytywnie przez ten niezależny zespół monitorujący, którym są radni ze wszystkich, ze wszystkich klubów i są niezależne organizacje stąd, z Sopotu, pozarządowe. No i mieliśmy też takie kryteria, że nasi eksperci muszą mieć minimum pięć lat doświadczenia, wykształcenie wyższe kierunkowe, muszą pracować na uczelni albo mieć być z wyspecjalizowanej organizacji. No i tak mieliśmy taki wewnętrzny, że minimum muszą mieć jakieś cztery współprace, robić coś w tym temacie dla innych, urząd, dla innych urzędów niż Sopot. Więc pomyślcie też o tych, jeśli będziecie chcieli proponować, macie do tego prawo jako paneliści, to pamiętajcie też, bo macie prawo o dodatkowe opinie lub wystąpienia osób. Jeśli poczujecie po tym dzisiaj, że jakaś perspektywa nie została zaprezentowana, to dajcie nam dzisiaj znać lub jutro, bo mamy niedużo czasu do piątego, ale też pamiętajcie o tych kryteriach, które są dla nas ważne i które tworzyły tą część edukacyjną. Przepraszam za ten długi wstęp, ale już oddaję was, was w ręce grup familijnych. To jest teraz takie dwanaście minut na to, żeby ze sobą porozmawiać w grupach familijnych, zrobić takie sprawdzenie jak po wczoraj, jak, jak minął wam wieczór, ale też porozmawiać trochę o waszych apetytach, planach na tę część edukacyjną. Z czym startujecie tę część edukacyjną i to jest moment na wasze rozmowy. Powodzenia!